Siemanko, witam was w pierwszego odcinka Minecraft Przygoda. Odcinki będą po pierwsze pięć minut i tak w ogóle to trzyma. To z zombiaczkiem. E, wiem, wiem, w ogóle, ale czemu? Tylko z jednego powodu, dlatego, bo... No bo coś mi się tam poprzednio źle przesłało. Gdzie ten zombie? A, a. Ja tu w ogóle, kurde, się zamuruję. A, a, ja pierdzielę, ale się przestraszyłem. Ej, nie, nie zabijaj mnie, błagam. A, nie trafisz, nie trafisz. E. O. A. Weź, blokuj się, blokuj się. Ja pierdzielę. O, blisko jestem śmie... Co naprawdę? O kurde, weź, lol. No naprawdę. Pierwszy raz w życiu Minecrafta się boję. Głupia gra, no ja cię kręcę, no. Zwykła gierka. Dobra. Zobaczymy, czy taka zwykła. Kurde, no jak zginę. O, fajnie, już się zatrułem. Nie, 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 nie kop drewno. Nie. Nie kop drewno. Faciu, nie kop drewno. Tak, tu możesz nakopać. Nie, dostanę się na drugi brzeg. O no. Chyba jestem w górze. Naprawdę, chyba jestem w górze. Nie. Nie, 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 że, nie mów mi, że jestem w górze. O. Eee, okej. Jakby to szybko. I believe. Ej, ja tu jestem. A ja kapitan. Jak oni mi pogniotą roślinki, to ja ich zamorduję. Gołymi palcami duszę. Naprawdę, naprawdę mówię, naprawdę, naprawdę. No, jak mówię, no odcinki pięć minut, no sorry, ale...
Nie, nie to, że nie chcę się nagrywać dłużej, ale po prostu jakby komp mi na to nie pozwala, bo będę przesłał trzy godziny prawie film, no nie? Jeden, który trwa dziesięć minut, więc jeszcze nie ten program, jeszcze nie ten program. Myślę, że można się wsadzić. Jest kto? Czy to tam pan Creeper? To tam pan Creeper jest. Niby nikogo nie ma. Ale ja i tak i tak słyszę ziombiego. Ale ci się po prostu tutaj. No naprawdę mówię. Może niedługo będą nagrywane właśnie takie odcinki pięciominutowe, znaczy dziesięciominutowe, na przykład Skydena albo coś tam, nie? I to będzie też w odcinkach. Na przykład nie będą takie odcinki dziesięć minut czy coś. No nie. O, jak dobrze, naprawdę. Really? Really jest już środek, naprawdę. O, mi się ciągle spać chce. O nie, jeszcze minutka do końca. Dobra, tam już wyłażę. O nie, nie tak, nie, kurde. Chowaj się, chowaj, chowaj się przecież. Tam jest szkielet tam. Mam nadzieję, że kiedyś do niego dostrzelę. Jaskinia. Tak to jest, jak się gra na normalnym. No fajnie, że odkryłem tę jaskinię. Więc tak. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Gin, szkielecie. O, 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 to jest jakieś potwory. Są jakieś potwory? Nie ma. Dobra. Dobra, a więc zakończymy już odcinek. Dowiecie się dalszych ciągu przygód potem. A więc siemaneczko.